<laughs>
Raczej to oni strzelali do nas.
Kurde, ale ładnie ich tam porobiliśmy.
Jedźmy stąd, kurwa.
Kto zabił tego pierwszego?
Jest stąd.
Gdzie?
Jedźmy stąd.
Każdy strzelał do tego pierwszego.
Nie, ja tego trzeciego na pewno, bo już widziałem, jak się kładł od moich.
Dobra, dawajcie, jedziemy na willę.
Nie.
No.
Czego nie?
Ja bym coś...
Dobra, chodźcie, poczekamy na willi, tam jest
trzeba...
No.
najbezpieczniej. Dawajcie, czwarta willa. Ten, w środku.
A nie lepiej montować cywili?
Ale słuchaj, policja nas szuka, kartel nas szuka.
Ale weź ich pomocy, tak zabija.
Musimy się zebrać wszyscy.
Pink Warrior nas szuka.
Ty, auto stoi, patrzcie.
Musimy wszyscy się zebrać.
Auto stoi, patrz.
Jakie auto?
Kartelowców wyjebali w drzewo chyba.
To Suburban
Nie, to policja, patrz, widzisz?
Suburban to był policja.
Ta, ty,
Kartel.
Kartel!
kartelowcy. Walimy ich, walimy.
Wiewiór!
Nie no,
Walimy.
User left your channel.
przyjechały tędy.
To jest wiewiór.
Wal go, wal go.
Potrąć go, potrąć go, zajeb.
Potrę.
Nie mogę. Pa, spierdziela.
No ja, nie, nie.
Wal go, wal go. No walcie go.
Łapy, typie, łapy! Dobra, leżą, kurwa.
No i drugi filmik do zapisania.
<laughs>
Żeby nie było, krzyczałem o tym.
A ja słyszałem tylko pierwszą pechę, na jej po szybach im poszło.
<laughs>